Cześć, z tej strony Dawid i dzisiaj będziemy grać w FIFA siedemnaście. Yy, Właśnie zakładam nową karierę. Mm, Wybierzmy może karierę menadżera, zespół, hmm, Liga Hiszpańska. Yy, chyba wybierzemy Real Madryt, tak mi się wydaje. Budżet transferowy sto tysięcy, tak. Yy, trudność meczu zawodowiec może być. Yy, pierwsze rozgrywki europejskie możemy ustawić. Jakie mamy tu drużyny? Jesteśmy my. To szybko zmienię tu jeden zespół na nas. O, dobra. Ponowne tak. Zobaczmy, to może jesteśmy jako Real Madryt, więc yy, jest ok. Może tu sobie zamienimy. A nie, nie można. No dobra. To to by było na tyle. No dobra, weźmiemy dalej. Tutaj mamy, no dobra, to będziemy, ja to sobie wszystko ustawię i widzimy się po krótkim cięciu. Witajcie po krótkim cięciu, jak widzicie już wszystko ustawione. Mamy zaproszenie na y, przedsezonowy puchar, który byśmy sobie wybrali. Tam, gdzie jest może największa suma, to Puchar Ameryk. I mamy naszą karierę, nasz skład, zobaczmy nasz skład. Najpierw biuro może lepiej. Puchar Ameryk, cel w krajowym pucharze, potrzebny jest nam napastnik. Już mamy Benzema. Cel w lidze. No dobra, to zagrajmy pierwszy mecz. Zobaczymy, jak nam tu idzie, ale jeszcze najpierw zobaczymy na skład. Ronaldo, kapitan, niech zostanie, albo może Ronaldo może być, to resztę zostawiamy tak jak jest. To jest Marco Asensio, Kovacic. No może zostawmy tak jak jest. Isco, Fabio, Coentrão. Może być tak jak jest. No dobra, to gramy pierwszy mecz. Bierzemy symulację, symulację i mamy pierwszy mecz. Gramy przeciwko, nie widzę dokładnie, Unionowi. Tak to chyba powinno być. Dobra, jedziemy, zagraj mecz. Gospodarz. Fajne stroje mamy ogólnie, białe takie. Zawodowiec bezchmurnie. No to zaczynamy. Rzuty karne, wyzwanie treningowe. A czemu nie? Możemy sobie ze dwa razy strzelić. A blisko było. Drugi raz. Ojeju, przestrzeliłem to.
Dobra, widzimy się po krótkim ci- Przepraszam za chwilową przerwę, ale no niestety musiałem. Już przed chwilą zaczął się mecz, jak widzicie, pierwsza minuta, teraz już jest druga i gramy. Bale do Jamesa. No na razie nic się nie dzieje. Nie, nie możemy na razie odebrać piłki. Bardzo, ale teraz James. Aj, odebrali nam tu piłkę. Jeszcze Modric. Strzał z dystansu. Nie ma bramki. Benzema. Bale, strzał. Nie ma bramki. Jeju, ale że blisko tutaj byłem. Mamy piłkę. Teraz spróbuję to wykorzystać. Bale jeszcze ratuje. Do Kroosa. Toni Kroos. Strzał z dystansu, łapie piłkę bramka. I ależ tu blisko byliśmy szczęścia. Mamy rzut rożny. Na Bale'a. Ależ to nam odebrali prosto z nóg. Mamy piłkę. Oj, teraz może być groźnie. Groźnie walczy Carvajal. Jeju, odbierzcie im to piłkę pięknie, Toni Kroos. Do Jamesa. James wypuszcza Benzemę, a i w ostatniej chwili tam Benzema odzyskuje. Do Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Aj, wyszła piłka na aut. Kroos. Nie ma bramki. Będę pokazywał wam tylko takie najciekawsze momenty z meczu, bo tak to byśmy to przedłużali, przedłużali. Na razie zostawimy, bo widzicie... Aj, pięknie Pepe. James, niestety przerwana ta akcja. Ronaldo. Spróbujemy dorzucić i minimalnie nie trafiłem tego Karim Benzema. Ojeju, ale to było piękne. Jesteśmy przy piłce. Gareth Bale. Wzdłuż linii bocznej. Aj, odebrali nam tę piłkę. Carvajal. No niestety, wybili.
James! Słupek, no niestety. Jeju, ależ ja mam pecha. Ale to też prawa noga. I jeszcze od bramkarza, tak mi się wydaje. Oj tam. Gramy dalej. Jesteśmy już w linii, ależ wypuszczenie ciut za mocne. Ale przejmiemy? Nie, niestety nie. Kroos, jeszcze to przejął. Modric, może strzał? No niestety, Bale, odbierz mu tę piłkę. Zmusiliśmy rywala do błędu. Jest ok. zero zero. Ale źle to wykonałem. Barnetta. Do Fabina. Nic się tutaj nie dzieje. Karim Benzema przy piłce. Benzema! jeden do zera. Gol do szatni. Karim Benzema. W końcu nam się udało przełamać obronę przeciwnika. Tyle strzałów było zablokowanych i w końcu jest strzał. czterdziesta czwarta minuta. Odnotowujemy pierwszą bramkę Karim Benzema. czterdziesta piąta minuta. Pierwszy piękny odbiór i koniec pierwszej połowy. Ten słupek. I jeden do zera po pierwszej połowie. Nieźle, może jakąś zmianę zobaczmy. Może Marco Asensio za Jamesa Rodrigueza spróbujemy. Zobaczymy, jak ten młodziak się spisze. Toni Kroos. Tak patrzę, Isco. No dobra, zmieniamy. I to na tyle zmian. Zmiany zostały przeprowadzone i gramy drugą połowę. Marco Asensio. Ależ ich przeszedł. Asensio! No, niestety się nie udało. Aj, znowu nam odebrali piłkę. Ależ to było piękne. Trzeba uważać. Ojej, pomyliły mi się guziki.
Ronaldo, spróbujemy solo. Ronaldo. Aj, no niestety. Piłkę Benzema. Benzema, czy będzie dwa do zera? Ależ piękny gol Karima Benzemy, ależ on ma formę. Niesamowito. No w ogóle nie spodziewałem się, że ta piłka wpadnie do siatki. Ale jest gol. Prowadzimy dwa do zera. Ale strzał, pomyślałem, że chwilę za wcześnie strzeliłem, ale jakimś cudem to wpadło. Mamy zmianę w drużynie przeciwnika, schodzi Barnetta, wchodzi Crevalle. Rzut wolny mojego przeciwnika, ale źle wykonany ten rzut wolny. Dośrodkowujemy, jeszcze nie koniec akcji, Modric. Wrzutka, Bale! Aj, nie doszedł do tej piłki jeszcze Sergio Ramos. Może trzeba uważać na kontratak. Sergio Ramos, przepraszam bardzo. Ależ blisko był do przejęcia tej piłki Isco. Carvajal do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, czy będzie trzy zero? Musi być trzy zero. trzy. Ronaldo. Jego, ty, jego charakterystyczna cieszynka. Mamy tu ujęcie z innej kamery. Pomyślałem, żeby nie podkręcić, ale bałem się, że bramkarz wyjmie, więc pokusiłem się na normalny strzał. Z lewej nogi Cristiano uderzył, ale najważniejsze, że była bramka. Ależ piękny przechwyt teraz. I idziemy z kontro. Aj, nie przyjął sobie tego Benzema. Szkoda. Asensio do Benzemy. cztery zero. cztery zero. Łatwy ten tryb zawodowiec. Może przesuniemy na tryb legendarny w następnym meczu, ale zobaczymy. Bale. Wrzutka, ale nie ma tam Ronaldo. Jeszcze odbiór. Ronaldo! Zablokowany po raz kolejny. Asensio, strzał z dystansu. Ojeju, uważać na kontrę. Mamy jeszcze Marcelo. Do Benzemy. Ojeju, co ja zrobiłem? Mogłem to przyjąć. No dobra, trudno. Uwaga teraz. Akcja mojego przeciwnika. Bale. Cofnął się i odebrał tę piłkę. Asensio. No i niedokładne podanie tego młodzika. Marcelo po raz kolejny przejmuje. Do Benzemy. Benzema utrzymuje się przy piłce, o dziwo. Benzema w pole karne. Benzema. Cofniemy.
Benzema, odbiór. Strzał, strzał! Przeszkodził nam tutaj Marcelo, no ale cóż. Mamy chociaż rzut rożny. I spróbujemy go wykorzystać. Jeszcze będziemy piłkę Asensio. W międzyczasie poprzeczkę, której nie zdążyłem wam pokazać, no ale bardzo za to przepraszam. Ronaldo, wchodzimy w pole karne, Ronaldo i jeszcze Benzema. Łapie piłkę Blake, osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Marco Asensio. Dwie minuty doliczone. Wygraliśmy ten mecz, to już jest pewne, nie ma szans, żeby odrobili stratę czterobramkowo. Chociaż mają jeszcze jedną akcję. Ależ piękne prostopadłe podanie. Nie wiem, czy nie było tam czasem spalonego. Pepe to przyjmuje, wrzutka, ale nic z tego nie będzie. Chociaż wyszedł strzał, czego się nie spodziewałem. Benzema, koniec meczu. O, ta najładniejsza bramka Benzemy. Tu jeszcze bramka Ronaldo. A, tu ten strzał. Dalej statystyki. Strzały osiemnaście i cztery gole. No, trochę ciężko. Strzały celne szesnaście. Oni oddali tylko dwa strzały. Jeden celny, który widzieliście na filmiku. Faule trzy, przyjęcia aż dwadzieścia siedem. Posiadanie piłki, no, nie na naszą korzyść, no ale cóż. Oceny dziewięć sześć, Karim Benzema. Zawodnik meczu, to było pewne. No. Dobra, to na tyle. Weźmiemy, wyjdziemy z tego. Dalej. Manchester United Spurs dwa zero. O, Manchester jest dobrze. O, będziemy grać z Manchesterem, ale to już myślę, że w następnym odcinku. Na ten odcinek się z nami, się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć.